W ostatnim odcinku do zgarnięcia mieliście takiego Glocka, także teraz wybieram sobie zwycięzcę, no i jest to e, Przemko. Kiedyś oglądałem, ale od długiego czasu nie oglądam i nie żałuję, no i bardzo dobrze. Ja tam tylko walki oglądam, nic więcej, no bo e, więcej tam nic mnie też również nie interesuje, także mm, dzisiaj do zgarnięcia macie takiego Galila aberrację chromatyczną za dwadzieścia sześć złotych, także wiecie, co robić. E, Po wejściu na stronkę tutaj macie nowego skina, no bo ktoś zgarnął koskę, The Relaxing Pie, e, tutaj Major Boss, no ostatnio naprawdę dobrze te skiny lecą, tutaj jeszcze są bardzo mocno wzmocnione te szanse na zdobycie tych przedmiotów, także e, pamiętajcie, gra jest dla osób pełnoletnich, no i grajcie z głową. Klikacie plusik, wpisujecie kod oczywiście XTOMMY, klikacie aktywuj, no i wpłacacie maksymalnie piętnaście złotych. Wszystkie tamte skiny mogą wlecieć do waszego ekwipunku. No i dzisiaj robimy sobie challenge'ik od trzystu dziesięciu złotych do kosy. Zaczynamy sobie oczywiście daily case'em, później lecimy z wróżbą, no i bitewki. Bitewki dwóch na dwóch, to będzie nasza pierwsza taktyka, zobaczymy, czy się uda. No niby nie taki trudny challenge, ale również nie jest on za łatwy, no bo trzysta dziesięć złotych bardzo łatwo nam tutaj może szybko zlecieć, no i zobaczmy. Pierwsza skrzynka Astro Case Airlock M P dziewięć, dwa złote straty, co no zwiastuje, że niby koski dzisiaj nie będzie, ale my oczywiście się nie poddajemy. Zaczynamy sobie tutaj Jester modami. sto sześćdziesiąt złotych myślę, że będzie tutaj wystarczającą kwotą i tak naprawdę bardzo dużo wyjdzie z naszego budżetu. Zostaje nam tutaj tylko jakieś niecałe, czekajcie, zaraz sobie to e, oczywiście podliczymy, ale na początku dodamy sobie botów, bot Michael, bot Xenon. Tutaj chyba jakiś nowy bocik, jeszcze go nie widziałem na stronce, no i zaczyna on naprawdę dobrze. Monkey Business pięć siedem dwadzieścia dwa złote, ale już u nas wlatują dwie przepiękne, dwa przepiękne, znaczy stickery, tutaj kolejny holo, to znaczy foliowany, no i dzięki tej naklejce w końcu zaczynamy tutaj wyprzedzać naszych przeciwników. Trzy dyszki, niecałe trzy dyszki przewagi na koncie antyterrorystów, no i miejmy nadzieję, że będzie to się jeszcze zwiększać. Przedostatnia skrzynka, czyli Ascent Case na Jester Mode daje dla bota Emiliego Kałaszka za trzydzieści siedem złotych, no i jeszcze Digielek, no piękny Digel. Szkoda, że nie wlatuje on na nasze konto. No i tak, zobaczmy, trzysta dziesięć złotych, także tutaj zostaje nam jeszcze niecałe sto pięćdziesiąt złotych, albo nawet i tam całe, także tym razem zagramy sobie bitwę na dwie osoby, to znaczy dwóch na dwóch oczywiście, tryb klasyczny, no i lecimy z bi-, z, ze skrzynkami ulepszonymi. Na Jester Mode nie oddały, także trzeba tutaj przetestować zwykłe skrzyneczki. Możemy delikatnie sobie nagiąć budżet, zaraz sobie jeszcze wypłacimy jakiegoś skinka właśnie z tych case battli. No i pierwsza próba niestety e, skończy się, także tutaj bot Emily, bot y, może Alex, no i do tego dołącza Intes, także tutaj również jakiś nowy bocik, jeszcze nie znałem go, no i zaczynamy Wasteland Case'em, skrzynką, która wczoraj na mieczyku dała mi koskę Huntsman Knife'a Rust Case'a za ponad sześćset złotych, także zwykła skrzynia zboostowana, czy tam po prostu nawet bez boosta dała mi piękną koskę, no i zaliczyliśmy tam challenge, także jeśli ktoś jeszcze nie widział, no to zapraszam na moje drugie konto, no i tutaj cały czas zwycięzcy się zmieniają, raz my, raz oni, teraz znowu oni, no i miejmy nadzieję, że tutaj ta ostatnia skrzynka jesienna da nam zwycięstwo, no tak się nie dzieje, sto złotych przewagi na koncie bota Alexa, no i jakiegoś ziomeczka. Tutaj wypłacimy sobie jeszcze takiego skinka, tutaj challenge'ik jeszcze raz, drugi sposób będzie to po prostu granie bitew dwóch na dwóch, to znaczy jeden na jednego, przepraszam, nie dwóch na dwóch. No i tutaj również zagramy sobie tak samo, tak samo zagramy Jester Mode do Indirect Case'a, później również polecimy skrzynki ulepszone. No i no zobaczmy, to jest po prostu możliwe, że nie fart albo będziemy mieli naprawdę mocny profit, także wybieramy tutaj bota, bota Adriana, niby najgorszy procentowo, także zobaczmy, czy to się tutaj przełoży na pojedynki. U S P Cortex szesnaście złotych. Zaczynamy dość dobrze, low case'ik tutaj warty trzynaście złotych daje nam piękną, mm, pięknego skina. Tutaj chciałem powiedzieć, że dostaliśmy również bardzo fajną naklejeczkę za trzy dyszki, no coraz to lepiej wygląda. dwadzieścia pięć złotych za tego Music Case'a. W końcu wkraczamy na jakieś lepsze skiny, no tutaj jest trzy i pół procent na tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem złotych, ale oczywiście nic z tego nie dostajemy, no i może nas uratować tylko indirect case na Jester Mode. No i nie ratuje nas. Bitwa jest wygrana, ale niestety nie jest to w ogóle profit, strata na niedużym poziomie, ale no lepiej było coś tam zgarnąć, coś tam wygrać. Zaczynamy skrzyneczkami za szesnaście osiemdziesiąt, później zaczniemy sobie tymi za dwadzieścia jeden złotych, no i zostawimy sobie jeszcze na następną, na ostatnią bitwę właśnie te osiem dyszek, no bo nie możemy zaraz tutaj wszystkiego przegrać, tak odcinek nie może się zakończyć, no ale do tej pory wygląda niestety to wszystko tragicznie, także no proszę cię C S G O Skins, no prosić to nie wiem kogo my tutaj możemy, wbija jakiś losowy random hunter, no i dostaje cztery dychy z dwóch pierwszych skrzynek, a u nas jest tylko cztery, niecałe nawet cztery złote. Naprawdę tragedia, miejmy nadzieję, że ta reszta skrzynek no coś dla nas przygotuje. W końcu zaczęliśmy delikatnie nadrabiać, dziesięć złotych straty mamy tylko naszego przeciwnika, no i w końcu, no już nie miałem tutaj wcale nadziei, myślałem, że już jest po, no koniec tej bitwy, ale jednak dostajemy Dragon Lora. Zobaczcie, no tego nikt by się tutaj nie spodziewał.
No i tej A W P-ki również w Mortis Factory New nikt by się tutaj, myślę, że nie spodziewał, aczkolwiek Fallout Warning, no kurczę, tutaj co skrzynka to jest inny zwycięstwa, zwycięzca, przepraszam, no i ostatecznie zwyciężamy tą bitwę, no i mamy praktycznie koskę, chyba nawet w sumie będzie koska, zobaczymy, ile kosztuje tutaj najtańsza, dokładnie tak, także udało się, od trzystu dziesięciu złotych do kosy jakimś cudem wyszło. Niby nie trudny challenge, ale trzeba tutaj się troszeczkę postarać, także teraz lecimy jeszcze raz bitwa dwuosobowa. Bierzemy tutaj sobie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt praktycznie wszystkie skrzynki, no i jednak zmieniam taktykę, jednak robimy sobie tutaj bitwę dwóch na dwóch, no i miejmy nadzieję, że, że wyjdzie to w miarę dobrze. No tutaj kurczę jest to dość ryzykowne, wybieramy bota Adriana, niby najlepszy procentowo, tutaj najgorszy. Jakiś ziomuś dołączył, także dodamy mu tutaj bota Emiliego. Losowo mogliśmy zagrać, to i tak w sumie nie ma znaczenia, no bo wszystko jest tutaj losowe, ale kurczę, nasi przeciwnicy zaczynają dwa razy lepiej. Druga skrzynka A W P Case, my tutaj mamy dwa razy lepsze skiny, no i no fajnie to wygląda, ponad sto dwadzieścia złotych przewagi, tutaj koler-, kolejny redline'ik. Bitwa już się na sto procent zwróci, ale czy my ją tutaj wygramy? Wygrywamy. No i zobaczcie, naprawdę piękny profit, ponad no, sto coś złotych profitu, bitwa dwóch na dwóch, także tutaj skrzynki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt również potrafią oddać. Tym razem zrobimy sobie bitwę cztery skrzyneczki Monstera, tutaj cztery skrzyneczki również fajnie było wrzucić mm, właśnie tego Containment Breacha, ale jednak może sobie delikatnie zluzujemy. Czekajcie, no tutaj kurczę, dobra. W ten sposób to sobie zagramy, trzy osoby, shared modzik. Wystarczy, że jedna taka koska wleci, no i już będziemy mieli cały profit tutaj, wszystką kasę, mm, całą kasę, to znaczy co wy-, wydaliśmy na tę bitwę zwróconą. Także zobaczmy, zaczynamy monsterkiem. Oczywiście tutaj wszystkie skrzynki mają największą ilość procent, jaką mogą mieć, czyli U S P Monstery po pięć procent, no i na taką A W P również jest pięć procent za ponad pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt złotych, także no proszę cię C S G O Skins, no daj tu coś. No zobaczcie, ta A W P jest nawet cztery razy droższa niż właśnie ten Gut Knife'ik, także wlatuje nam w końcu pierwszy Gut Knife, no i już mamy bitwę zwróconą, także wszystko co teraz wypadnie będzie już tylko na plusie. Nie ma się co martwić, ale ostatnią bitwę musimy zrobić troszeczkę mocniejszą. Chciałbym zagrać Knife Case'a, no i zagramy go sobie raczej na cztery osoby, tylko nie wiem, czy będzie mnie na niego stać, no chyba tutaj delikatnie nam zabrakuje, także musimy sobie zagrać jeszcze jedną bitwę na szybko, wbijemy sobie w te gigabuła case'y.
No i nie opłacało się, nie opłacało się. E, szybka bitwa, aczkolwiek nie, tutaj cały czas ta bitwa trwa, także e, chyba to jeszcze nie jest do końca przegrane. Nie wiem, jak to tutaj jednak jest, jednak e, przegraliśmy, także nie było się co łudzić. E, zagrajmy sobie jeszcze na sam koniec Underdoga, jakąś ulepszoną skrzyneczkę sobie wrzucimy, czyli e, Agent Case'a, no i do tego Agent Case'a wrzucimy może dwa razy All-Star, no i jednego, albo nie, nową skrzyneczkę, czyli Gummy Bear Case, e, trzy osoby, tryb oczywiście Underdog. No i zobaczmy, co nam tutaj przyniesie. Już ostatnia bitwa, no to lecimy losowo. Nie ma znaczenia, kto, który tutaj e, bot dołączy do nas. No i ponad trzynaście i pół tysiąca graczy na stronce. Zaczynamy naprawdę ładnie. Bot Rosso tutaj z czterema stówkami. Bot Michael również delikatnie lepiej. Dyszka różnicy, także no wszystko tutaj się rozstrzygnie na tej ostatniej skrzynce, czyli Gummy Bear Case. No i zjebałem, zjebałem. No ale czy to underdog, czy to tryb klasyczny. I, i tak byśmy przegrali, także mam nadzieję oczywiście, że odcinek wam się podobał. Challenge się udał, ale no miejmy nadzieję, że następnym razem będą to lepsze dropy, także pozdrawiam, no i życzę wam oczywiście miłego wieczorku. Siemano.